Audiowstęp do materiału pod tytułem Logowanie do banku przez publiczne WiFi. W pierwszym ujęciu kobieta wychodząca z przymierzalni w długiej białej sukience. Dwie koleżanki reagują dezaprobatą dla tej kreacji. Kobieta wraca do przymierzalni, a kobiety siadają naprzeciwko i wpatrują się w telefon komórkowy. Kobieta ponownie wychodzi z przymierzalni w białej sukience w ciemne centki. Tym razem kobiety reagują entuzjazmem i akceptacją wyboru. Kolejny kadr to widok telefonu komórkowego z ekranem do uzupełnienia danych z karty płatniczej. Kobiety z rozgoryczeniem patrzą sobie w oczy. Plansza końcowa. Pojawia się logo P K O.
Przygotowania do imprezy urodzinowej? Niezupełnie. Basia połączyła się z nieznanym publicznym WiFi. Oszuści podstawili jej fałszywą stronę płatności i Basia straciła pieniądze. Nie loguj się do banku i nie rób transakcji z publicznego WiFi. Zwolnij, by wyprzedzić oszustów. P K O Bank Polski.